W naturze istnieje wiele drapieżników, które mogą stanowić zagrożenie dla człowieka. Choć ataki te są stosunkowo rzadkie, niektóre zwierzęta są zdolne do polowania, a nawet zjedzenia człowieka. Przypadki takie fascynują, przerażają i pokazują, że choć człowiek jest na szczycie łańcucha pokarmowego, w świecie natury wciąż są miejsca, gdzie może stać się ofiarą. Oto przegląd zwierząt, które potrafią złapać i zjeść człowieka, oraz kilka faktów historycznych, które udowadniają, jak niebezpieczne mogą być te spotkania. Lwy to jedne z najbardziej znanych drapieżników Afryki, które czasami mogą zaatakować ludzi. Zwykle lwy polują na duże zwierzęta, takie jak antylopy czy zebry, ale zdarza się, że w specyficznych okolicznościach atakują ludzi. Do takich sytuacji dochodzi głównie wtedy, gdy lwy czują się zagrożone, są wygłodniałe, ranne lub człowiek wchodzi na ich terytorium. Fakty historyczne. Lwy z Tsavo, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Jednym z najbardziej znanych przypadków ataków lwów na ludzi miała miejsce w Kenii w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku podczas budowy mostu kolejowego na rzece Tsavo. Dwa lwy przez kilka miesięcy atakowały robotników, zabijając co najmniej trzydzieści pięć, a według niektórych źródeł nawet ponad sto trzydzieści osób. Te lwy z Tsavo były wyjątkowo trudne do schwytania, aż w końcu zginęły z rąk pułkownika Johna Henry'ego Pattersona, który opisał te wydarzenia w książce The Man-Eaters of Tsavo. Tygrysy, zwłaszcza te zamieszkujące Indie i Bangladesz, również mogą stać się ludojadami. Zwykle polują na jelenie, dziki i bawoły, ale w wyniku zranienia, starości lub braku naturalnej zdobyczy zaczynają atakować ludzi. Fakty historyczne. Tygrys z Champawat, tysiąc dziewięćset siedem. Tygrysica z regionu Champawat w Indiach była odpowiedzialna za śmierć około czterystu trzydziestu sześciu osób, co czyni ją jednym z najgroźniejszych drapieżników w historii. Jej ataki trwały przez kilka lat, aż została zastrzelona przez słynnego myśliwego Jima Corbetta. Tygrysica prawdopodobnie stała się ludojadem po tym, jak straciła zdolność polowania na naturalną zwierzynę z powodu ran. Krokodyle, zwłaszcza krokodyl różańcowy i krokodyl nilowy, są jednymi z najgroźniejszych drapieżników wodnych. Potężne szczęki tych gadów mogą z łatwością chwycić człowieka i utopić go, zanim zacznie go konsumować. W Afryce i Australii regularnie dochodzi do ataków krokodyli na ludzi. Fakty historyczne. Krokodyl Gustav.
W Burundi żyje legendarny krokodyl nilowy o imieniu Gustav, który jest odpowiedzialny za śmierć ponad trzystu osób. Mierzący ponad sześć metrów długości i ważący ponad tonę, Gustav unika schwytania od lat i stał się postrachem rzek w swoim regionie. Jego gigantyczny rozmiar i mordercza reputacja sprawiają, że wciąż krąży o nim wiele opowieści. Rekiny, choć rzadko atakują ludzi, mają reputację niebezpiecznych drapieżników. Najbardziej niebezpieczne są rekiny żarłacz biały, tygrysi i tępogłowy. Rekiny atakują ludzi zazwyczaj z powodu pomyłki, myląc ich z naturalną ofiarą, jak na przykład foki. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku w New Jersey miała miejsce seria ataków rekinów, która zakończyła się śmiercią czterech osób. Te tragiczne wydarzenia, w których rekiny zaatakowały plażowiczów, wywołały powszechną panikę i stały się inspiracją dla książki Szczęki Petera Benchleya, która później została zekranizowana przez Stevena Spielberga. Niedźwiedzie brunatne i polarne to jedne z największych lądowych drapieżników, które w rzadkich przypadkach mogą zaatakować ludzi. Niedźwiedzie polarne żyjące na Arktyce często wkraczają na terytoria ludzi w poszukiwaniu pożywienia, co może prowadzić do tragicznych spotkań. Olbrzymie węże, takie jak pytony siatkowe i anakondy, mogą również stanowić zagrożenie dla człowieka. Choć przypadki połknięcia człowieka przez węża są rzadkie, zdarzały się incydenty, w których węże te dusiły i konsumowały swoje ofiary. siedem. Hieny. Hieny, choć są padlinożercami, w rzadkich przypadkach mogą atakować ludzi. W czasie suszy lub w regionach, gdzie brakuje naturalnej zdobyczy, hieny mogą stawać się agresywne. W niektórych rejonach Afryki zdarzały się przypadki ataków na mieszkańców wsi, szczególnie nocą. osiem. Wilki ludojady. Wilki zazwyczaj unikają ludzi, ale w niektórych przypadkach, zwłaszcza podczas klęsk głodu, mogą atakować ludzi. W dwudziestym wieku w Indiach zdarzały się serie ataków wilków na dzieci w stanie Uttar Pradesh, gdzie zginęło ponad sześćdziesiąt osób. Fakty historyczne. Wilki w Indiach, lata dziewięćdziesiąte. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem w stanie Uttar Pradesh wilki regularnie atakowały dzieci w wioskach, co spowodowało masową panikę. Wilki te, z powodu braku naturalnej zdobyczy, zaczęły polować na ludzi, co doprowadziło do jednej z najbardziej tragicznych serii ataków wilków w nowoczesnej historii.
Dlaczego dochodzi do ataków? Większość drapieżników nie postrzega człowieka jako naturalnej zdobyczy, a ataki są zwykle wynikiem wyjątkowych okoliczności, takich jak głód, rany czy naruszenie terytorium zwierząt przez ludzi. Drapieżniki takie jak lwy, tygrysy czy krokodyle mogą atakować, gdy są wyczerpane lub gdy człowiek staje się dla nich łatwiejszą zdobyczą niż ich naturalne ofiary. Podsumowanie. Choć ataki drapieżników na ludzi są rzadkie, historia zna liczne przypadki, gdy zwierzęta takie jak lwy, tygrysy, krokodyle, rekiny i wilki stawały się niebezpiecznymi ludojadami. Dzieje się tak najczęściej w wyjątkowych okolicznościach, kiedy drapieżniki tracą naturalną zdolność do polowania na swoje typowe ofiary. Te wydarzenia przypominają nam, że mimo naszego postępu cywilizacyjnego, natura wciąż jest pełna nieprzewidywalnych i niebezpiecznych sił, które mogą zagrażać życiu człowieka.